Witam serdecznie, Łukasz Adamiak, Team Dragon. Jesteśmy nad wodą. Jest czerwiec, większość z nas ma różne plany. Jedni startują z sumem, inni kontynuują przygodę ze szczupakiem, jeszcze inni wybierają tajemniczą rybę, jaką jest oczywiście sandacz. W związku z tym, że wystartował sezon właśnie na sandacze, chciałbym powiedzieć kilka słów o zestawach, głównie tutaj o wędziskach, które ja osobiście do połowu tej ryby używam. Wybierając się na sandacze, w zasadzie zabieram ze sobą dwa zestawy. Niby takie same, jednak cechuje je pewna różność, o której za chwilę wspomnę. Pierwszy zestaw to jest zestaw zbudowany na bazie wędki Dragon SFX Super Fast. Jest to wędzisko o długości 1,95 m i ciężarze wyrzutu od 10 do 35 g. Czym charakteryzuje się to wędzisko? Wędzisko to producent określa jako wędka o akcji X-Fast, czyli bardzo szybka. Zakres rzutu 10-35 predysponuje tą wędkę do obsługi właściwie większości przynęt, które mogą być dedykowane sandaczowi. A krótki dolnik to jest ta cecha, która, że tak powiem, najbardziej odpowiada mi w tym akurat modelu, który osobiście stosuję do nieco mniejszych przynęt. Tu akurat założony Fantail 10-centymetrowy, przynęta wręcz idealna na 10-gramowej główce, przynęta wręcz idealna do tego właśnie zestawu. A dlaczego przynęty mniejsze przy tym zestawie? Ten zestaw cechuje się między innymi tym, iż Jest to wędka nieco delikatniejsza jak w tym drugim zestawie, o którym za chwilę. Po drugie, krótki dolnik daje możliwość łatwego operowania przynętą z nadgarstka. Kiedy potrzebujemy nieco takiej agresywniejszej animacji przynęty, ten krótki dolnik jest nam bardzo, bardzo poręczny. Do tego oczywiście kołowrotek wielkości 3000, nieco cięższy z uwagi na to, że wędziskiem tym staram się prowadzić przynętę nieco agresywniej, dlatego też cięższy kołowrotek wielkości 3000 doskonale je wyważa tak, aby ten nadgarstek jednak pracując tymi przynętami kilka godzin nie był zmęczony, nie był obolały. Bardzo ważna cecha tego wędziska, mimo tego, że jest to wędzisko o akcji bardzo szybkiej, w trakcie holu nawet ryb z przedziału 70, 70 plus praktycznie po samą rękojeść pięknie ugina się, pracując na całej długości, przez co doskonale amortyzuje odjazdy dynamicznie walczącej ryby. Jak to ważne jest w przypadku holu sandaczy, wiemy chyba wszyscy. Bardzo często przy nieodpowiednim doborze wędziska po prostu ryba gubi naszą przynętę. Z tej wędki praktycznie ryby nie spadają. Nie przypominam sobie sytuacji, w której duży sandacz, średniej wielkości sandacz spadłby z tej wędki. To pierwszy zestaw, jeszcze raz do przynęt nieco mniejszych. Ryba, która już swoje robi. Proszę zobaczyć, jak pięknie to wędzisko pracuje. Myślę, że nie ma opcji, żeby ta rybka spadła, a jest naprawdę słusznych rozmiarów. Bardzo słusznych rozmiarów. Bardzo ładnie amortyzuje jego odjazdy. A ryba jest naprawdę duża. Ryba jest ogromna. Myślę, że około 90 cm. Mniejszy. Drugi zestaw zbudowany na bazie wędziska w jednym kawałku jednoskładowego. Jest to wędzisko Dragon FCX Fast Cast o długości 1,98 m i ciężarze wyrzutu od 14 do 35. Wędziska tego używam w momencie, kiedy sandacze reagują na nieco większe przynęty.
Mimo tego, że górny zakres ciężaru wyrzutu jest zbliżony do SFX, o którym mówiłem przed chwilą, to wędzisko wydaje się być mocniejsze i stworzone do pracy nieco cięższymi przynętami. Tutaj akurat jako pierwsza do wody powędruje znany wszystkim Jerkuś, 17,5 cm, przynęta, która chyba podbiła serca wszystkich sandaczowców i osób poławiających szczupaki. Przynęta w zasadzie bez pracy własnej, ale ma coś takiego magicznego w sobie, że sandacze ją kochają. Czym charakteryzuje się to wędzisko? Podobnie jak i SFX, uzbrojone w komponenty Fuji, jednak tutaj dolnik jest nieco dłuższy. Co to daje? Daje to między innymi lepsze podparcie wędziska tutaj na przedramieniu, przez co pracować możemy bez większego zmęczenia znacznie większymi przynętami. Po drugie, moc blanku wydaje się mimo takiego samego ciężaru rzutowego nieco większa, dlatego też samo zacięcie tym wędziskiem w momencie brania na przynętę większą wymaga tej większej mocy, którą oczywiście to wędzisko nam oddaje. Po drugie, wędzisko to pracuje bardzo ładnie również na całej długości w trakcie holu ryby, jednak wymaga nieco większego obciążenia, aby zapracowało tak głęboko jak SFX. W zasadzie to wszystko, co chciałem powiedzieć o tych wędziskach. Jeszcze uzbrojenie. Uzbrojone oczywiście w kołowrotek wielkości 3000. Tutaj mamy Team Dragona 1030 IZ. Bardzo dobra maszynka, lżejsza jak w pierwszym zestawie. Dlatego lżejszy tutaj kołowrotek, żeby nadać lekkości temu zestawowi, a przede wszystkim nie musimy już doważać jakby tego wędziska, ponieważ tutaj jest dłuższy dolnik, który opiera się ładnie nam na przedramieniu i jednak praca tym wędziskiem głównie będzie skupiona na podbijaniu przynęty z wykorzystaniem ruchów przedramienia, nie tylko nadgarstka, ponieważ no nie wyobrażam sobie ciężkimi przynętami pracować z samego nadgarstka cały dzień, gdyż wiemy, że skończyłoby się to różnie. Biorę się do roboty, za chwilę dwa zestawy zapracują w wodzie. Miejmy nadzieję, że jakiś mętnooki skusi się i będę miał okazję pokazać, jak wędziska pracują pod obciążeniem. Walka. 80 cm rybka i wraca do wody. Może się uda ująć. Wsadzi to będzie widać, jak wpływa.